Cześć, witajcie, z tej strony Dominik. To drugi odcinek z tej serii Draft. Zobaczymy kapitana. Weźmiemy patriotycznie Roberta Lewandowskiego. Na prawe skrzydło no może być ten Carlos Vela. Może nam się ktoś połączy, Coleman, na razie wszystkie różne ligi. Może być ten Emre Can, Kevin De Bruyne czy Toni Kroos. To jest właśnie dylemat. No chyba tego Kevina De Bruyne'a weźmiemy. Neymar czy ten Sanchez? No Sanchez, bo on będzie łączył tutaj ładnie. Filipe Luis, tak, niech on. Tu będzie Navarro. Na środkową obronę pójdzie Ramis. No i oczywiście Sergio Ramos. Takiego wyboru nie mogę odpuścić. I Asensio. Tu jakieś silvery. Mm, Marcelo. Marcelo. Zobaczymy, on będzie tu i polepszy nam trochę to zgranie. Radu. Pogba. Paul Pogba. Idealnie. Eriksen. Eriksen chyba. Może zrobimy to jakoś inaczej. No na razie poczekajmy. Cavani, Bale. Na środkową obronę tego Underwilda. No i wreszcie Toni Kroos nam się trafił. Na to czekałem. Trochę zmniejszy granie, zgranie, ale może jak zrobimy takie coś, to też nic nie da. Paje, Gabriel, Gaja. No i jakiś non-rare Bia. Najkrótsze nazwisko to go wziąłem. Dobra, teraz zagramy sobie mecz tym całym składem, co ułożyliśmy. No i niestety w ósmej minucie już przegrywamy jeden zero i dwa zero. No jak można przegrać z Mainz? Silver Pack. No chociaż inform srebrny. Gold Pack. Giroud, legenda Arsenalu Londyn. Takie karty może się sprzedadzą. On mi jeszcze...
Piszcie mi w komentarzach, co chcieliście by zobaczyć w następnym odcinku, bo ja teraz sobie pootwieram trochę tych paczek. Zobaczymy, co będzie. O, Mata, to jest dobra karta. Oceniony na osiemdziesiąt cztery. Van Dijk. No, taki Dick. C F Roma to będzie Perotti. No już go mam chyba w składzie. Dobra, kupimy sobie Premium Bronze Packa, to, to będzie najlepsze. O, Polska! To jest Górnik Łęczna czy Zabrze? Bo ja się nie znam. Pruchnik. No to dobrze, dobrze. Teraz chyba może zagramy sobie tego szesnaście draft, nie wiem właśnie. No dobra, zagramy szesnaście. Na kapitana pójdzie Kevin De Bruyne. W karcie fioletowej Martial Bestia. Na atak pójdzie jeszcze Bakambu chyba. Niech będzie. Mahrez jako prawy skrzydłowy. Busquets chyba. Jakbyśmy to tak rozwiązali, to będzie lepszy wybór chyba. Kościelny. Laurent. Musa, jak to się czyta w ogóle? Musacchio. Suarez, tylko nie ten. Diego God... nie, Sergio Ramos. To jest bestia. Tytoń. Przemysław Tytoń to też patriotycznie. Cillessen, on już nie gra w Barcelonie, więc nie będę tak oszukiwał E A. Weźmiemy Thiago Courtois. Może być ten Hector Bellerin. Lam. Philipp Lahm. Może być na razie. Jakiś Silver. Później Busquets czy Miller. Miller nam tu połączy ładnie Alonso i Lama. Tu będzie niech Lacazette może być. Błaszczykowski. Torres. Też dobra karta. I Artur. No nie, był Lewandowski. Co ja zrobiłem? Ale dobrze, ten też może być, chociaż nam trochę tego zgrania da. Nie za dużo, ale da. I Luis Suarez. To jest bestia. Ja go muszę wziąć.
Kroos, Modric raczej, co ja mówię. Özil. Takie karty. No, ale on już nam nic nie da. Saul. No może być. A tego nie możemy, tego draftu podsumować i grać mecze. Więc my chyba już będziemy kończyć w tym momencie, więc napiszcie mi w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. Napiszcie, jaką byście chcieli grę zobaczyć, to ją nagram. No.